Jeżeli ktoś z Was śledzi nas od początku, może pamiętać odcinek z salamandrami. To jest odcinek, w którym gubimy się i zamiast wybrać tamtą drogę, wybieramy tą drogę. I znajdujemy przepiękne miejsce w tym odcinku i dzisiaj będziemy spać w tym miejscu. No, zapowiadali deszcz, co prawda, ale jakoś nam to zbytnio nie przeszkadza. A jak będzie, no to się wrócimy po prostu. Dotarliśmy do miejsca biwaczku, tam widać potężną wycinkę drzew, której nie jestem, z której się nie cieszę, no ale. Jest o tyle chyba dobrze, że nie wygląda, jakby się ktoś miał dzisiaj zapuszczać tutaj. Więc raczej będziemy mieć spokojny, bez towarzystwa dzień.
Ciekawe, czy ktoś przyjdzie w środku nocy i będzie świecił latarką.
Jak na Mogielicy. Jakby teraz ktoś przyszedł, to bym był kurwa w ciężkim szoku. Zważywszy na to, że te drogi nie są przeznaczone dla ludzi w ogóle do chodzenia.
Nie są?
No to jeszcze może być, bo jest stara, ale na przykład tak jak ci opowiadałem o tej, co się gubiliśmy z Gabrielą, to ona nie jest do pochodzenia, bo nie masz, wiesz, nie masz początku, nie masz końca, tylko ci się kończy w strumieniu. Tak, żeby tylko drzewo spuszczać. No. Musimy się teraz wspiąć na tą skarpę. A tutaj mamy doniczkę w drzewie. Siemanko. Aha, udało nam się wejść na piekiełko. Tutaj jak sobie sięgnę wzrokiem, tam widać jakiś szczyt. Widać jakiegoś Dominika. I tutaj, proszę Państwa, mamy cały taki urwisko skalne, niczym w Kielcach.
No jak widać, jest wysoko.
A, poznajecie ten konar.
Nie było dobrym pomysłem się rozłożyć tak, że jeden tutaj, drugi tutaj.
Siemanko, witamy w kąciku budowlanym w Pytecrafta. Sorry, już naPohybel teraz. Sam żem zmienił tą nazwę i nie pamiętam. Tutaj jest pierwsze schronienie antydeszczowe w postaci... No, widzicie sami, co ja będę gadał. Zapomniałem nazwy. Tutaj teraz będzie pałatka zawieszona. Oprócz błękitnego nieba. Tak. Zdecydowanie.
Nie,
Nie, zajebiście mi się to podoba. Chciałem wam pokazać, widzowie. Patrzcie, to odbija światło. Coś pięknego. Idziemy teraz szukać łóżka. O, Dominik już <laughs> zajebiste łóżko, bardzo mi się podoba. A ja idę szukać. Idę szukać jakichś gałązek, żebym się wyspał. <laughs> Żebym zasnął. <laughs> Głównie. Let's go, let's go szukanie. Chyba że wezmę te w sumie. One są suche, ale jak...
te wielkie kłody. Że te wszystkie rzeczy naprawdę pomagają, co nie? Tylko to załączy je wszystkie. I dlatego to tak dobrze działa. Aż tak dobrze, nie?
Wiadomo.
Ostatnio teraz kupiłem.
Ops. Czekaj, gdzie ja będę mieć nogi? Tu chyba.
Tyku myślę, że w końcu
Tutaj nogi. Siemanson, witamy z powrotem. Udało mi się rozłożyć pałatkę pod moim bardzo dobrym schronieniem, które bardzo, bardzo dobrze działa. Chyba że akurat będzie padało od tej strony, no to wtedy nie, no co ja mogę powiedzieć.
Jak wiadomo, nasze schronienia są wodoodporne. Aż zacznie padać.
Z jednej strony aż zacznie padać. Udało mi się też chyba najlepsze łóżko do tej pory zrobić. Zajebiste jest, szczerze mówiąc. Bardzo mi się podoba.
Jak widać, Patryk prze i robi potężne wydechy, co może przypominać poród. Powoli niknie w otchłaniach swojego śpiworu, swojego schronienia.
Nie ma go.
Siemanko widzowie, witam w mojej dziupli. Ja se tu kulturalnie leżę, sprawdzam sobie, czy wszystko zostało ustawione jak należy. Powiem wam, nigdy nie miałem lepszego spania. Wiem, że zawsze to mówię. Idziemy na poszukiwanie drewna. Niestety straciliśmy siekierę dzisiaj, bo jednak nie jestem tak dobrym inżynierem siekier, na jakiego się kreowałem ostatnio. Więc musimy wymyślić metodę. Może będziemy łamać po prostu, nie?
Wiesz.
Gdzie? O, jest, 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 patrz, uciekła. Boże, to następna już.
A, to tamta była tam.
To już druga. To nieźle.
Czyli chcemy tego, tak?
To co tu leży pod kątem i możemy go łamać między drzewami, nie?
Weźmiemy to i wsadzimy.
Tak, tylko ja ci kamerę zostawię. Próbujemy z tej strony, nie? Chyba nie wiem, czy damy radę takiego kolosa. <laughs> O! Dygnął. Nice! Spójrzcie na tamte drzewa, jakie one są wielkie. Tak proporcjonalnie, jak sobie weźmiecie krajobraz i te drzewa tutaj na środku kadru, co są, one są po prostu monstrualne. Założyłem sobie drugi sweterek, bo pogoda zaczęła robić fikoły. Znaczy wiedzieliśmy, że zacznie robić fikoły, ale nie wiedzieliśmy kiedy. Zaczyna padać już powoli. To jest moje jedyne zabezpieczenie jakiekolwiek przed tym, żeby ten dach się nie urwał i żeby złapał chociaż co trzecią kroplę. Kuchenne świry. Gotowałem sobie ryżyk. Tu teraz będzie wkładany baked beans i mam nadzieję, że zdążę to zrobić, zanim rozpada się deszcz na dobre, bo tak co chwila trochę zaczynam, trochę nie. Uświadamiamy sobie, jak lichy był nasz plan budowy schronień. <laughs> Ja w ogóle najlepszy jest Dominik. Dominik stwierdzi, że w sumie to już jest 6 wieczór, więc on to pierdoli, idzie spać.
Ja się już stąd nie ruszam.
Ej, ale słuchajcie widzowie, w ogóle przyniosłem sobie półkilogramowego powerbanka i zapomniałem kabla. Jest to chyba największy ból życia, jaki przeżyłem w życiu. <laughs> Siemano, szybki vibe check. Chillujemy se z Barym. Tam leży Bary. Tu leży ognisko i szumią knieje. A tam jest straszna mgła. W ogóle wszędzie jest mgła, ale już się robi tak też wieczornie. Póki co nie padało. No i to dobrze jest, dobrze jest. Jakoś żyjemy. Coś czuję, że dzisiejsza noc może być legendarna. Ale to się jeszcze okaże. O, słuchajcie, wariaty. Właśnie przebiegły mi 4 dziki pod głową. Więc wstałem, żeby to rozchodzić. I zastanawiamy się z Dominikiem, czy na pewno chcemy tu kimać. Bo... Znaczy, to było tak, że ja nie do końca widziałem, bo to były takie ciemne 4 kreatury, które tam du, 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 du zrobiły. I myślałem, że może jakieś jelenie czy coś, ale potem zaczęły chrumczeć. I straciłem wszelkie złudzenia. Właśnie mamy z powrotem do domku.
Jest pyta.
Widzimy właśnie właściwie tyle, co wy. Czyli niewiele widzimy, że tak się wyrażę. Jest to kurwa przeżycie zaskakujące. Dominik przechodzi to zupełnie inaczej niż ja. Ja czuję takie podekscytowanie, takie czyste podekscytowanie. Nie do końca wiadomo czym, nie ze szczęścia na pewno, bardziej takie jakbym się nawciągał czegoś. Chodzą mi oczy, mam jakieś takie, ruszam siekierą non-stop, takie dziwne rzeczy. A Dominik mówi, że bardzo spokojnie to przechodzi.
Tak, ja sobie po prostu idę, normalnie rozmawiam z Patrykiem i po prostu też wszystkie te rzeczy, które słyszy Patryk, też słyszę, ale
Tak, to jest niesamowite uczucie, że na przykład płynie jeden potok, a ja słyszę kałużę, która płynie obok mnie i słyszę, jak salamandra się na przykład po trawie gdzieś szeleści, jednocześnie wszystko inne słysząc.
salamandra. Tak, w ogóle jest bardzo dużo salamandr, bo oczywiście jest noc, więc krwiożercze bestie są czujne.
Znowu? Wiadomo. Tak jest. Nie wiem, czy będzie widać. Zbliżamy się teraz do opuszczonego gospodarstwa. Tak widać, nie widać. Muszę świecić na kałużę trochę. O, proszę bardzo, tu mamy opuszczone miejsca. Czekajcie, ja bym trochę przyzoomował światłem. O. Nie, nic nie daje. Chociaż może to spróbuję podbić, wiesz co, w tym postprodukcji. Ale przed chwilą wybiegło nam na drogę statko i stanęliśmy z Dominikiem jak wryci. Ja przykryłem ręką latarkę i szepczę do niego, co robimy. A i Dominik mówi, że no nic, no stoimy i czekamy. I to jest... To było najbardziej napięte czekanie w moim życiu.
Tak.
Stanęliśmy jak wyryci.
Tak, tak.
Obaj byliśmy przygotowani do uciekania. <laughs> I
Dokładnie. Niesamowite, niesamowite.
tak.
W życiu tak bardzo mocno nie stałem w miejscu.